Na razie to zawsze to się spali, to jest grube, wiesz?
Siema widzowie. Jesteśmy z Grzesiem na robocie.
No ja gdzie mam być?
Grzesiu oczywiście pilnuje ciepła.
Cicho.
To weź tą piłę, idziemy tam. Potniemy to.
Czekaj, no na razie nagrywam.
No to właśnie tam, bo tutaj ten.
A co tu? Światło ma.
No. I tak to właśnie jest, widzowie. Grzesiu nie pije już ponad tydzień.
I nie będę długo pił. Dłużej niż ostatnio. No jak? To wie, czy nie będę pił 2 lata co najmniej. No, jak mnie chwyci, to już koniec.
Łukasz rozmawiał tam. Łukasz rozmawiał tam z tym, z Długim i też kłamie, że niby Grzesia nie pobił on.
Jak nie pobił, co ja byłem ślepy, kto mnie pobił?
Że Sabiny też nie pobił. Że mnie podobno wyzywa.
A, jak nie? No bo taka jest prawda, no.
Ale co mu w życiu pozostało, niech se wyzywa.
A, no tam bez
I tak jak pójdę tam i będę chciał go nagrać za 50 zł, to się nagra jeszcze mi paznokcie obetnie.
No jasne, że tak. No ja nie będę miał pieniędzy na chlanie, to się szybko nagra. No ja. Jak ktoś mnie nagrywał, to od razu przyleciał, a mówił, że nie będzie chciał się nagrać. No a tak to szybko przyleciał.
No. Przecież dla Sabinki ten, pieniądze muszą być.
No, a ty mu niepotrzebnie powiedziałeś, że mi dałeś 50 zł.
No wiem, a co, zabrał ci?
Co? Nie, no reszty mi nie wydał. Bo my kupili tam, wiesz, te nalewki pierońskie. No, bo on chciał już lecieć po spirytus. Ja mówię, idę mi, kurwa, mówię, ze spirytusem. Kupuj tu, kurde, w sklepie i tyle.
Chodź.
Będziesz tam, kurde, spirytus. Oni tylko spirytus i spirytus. Kurwa. Daj spokój. No. Jemu tu nawet spirytus nie chcą sprzedawać. I się boi tam na pogon iść. Zawsze mnie wysyła. Bo się, kurde, bał.
Idź pierwszy.
Chłopaków. Bo by mu dojebali. No.
Musimy z Grzesiem trochę drzewa załatwić.
No bo trzeba mieć ciepło, nie? A i tak nie jest zimno.
Bo śniegu trochę spadło.
I tak nie jest zimno, Robert.
No bo śnieg spadł. A zawsze jak śnieg spadnie, to jest cieplej.
No. No. Kurwa, jaki się zalał. Ty, jaka lala. To bym wziął. I tu.
Ale to jest chyba z jakąś folią.
No tam. No to co? Nie. Paliłoby się.
Tam idziemy dalej.
No to chodź. Tu. No. Tu jest ciemno, to nie nagrywaj, bo tu ciemno. Pójdź tam dalej.
Jest od tego latarka, Grzesiu. To które? To zdejmij te trzy opony, ja to potnę.
Gdzie?
No lepiej tą.
Tak pocinaj.
Nie, lepiej tą pociąć, bo ta ma słoiki w środku.
No jak ja ci tu będę ściągał to opony? Co?
Ta ma słoiki w środku.
No.
Ale sobie ktoś znalazł wysypisko, co opon?
No, dawaj. O kurwa, tu nic nie widzę. Kurwa. O kurwa.
Szafka już rozwalona.
No, ja kurwa, te sznurówki jebane. One się odróżniły. Ja pierdolę.
Trzeba może Trzeba by było to poprzenosić bliżej i później tylko tam.
Okrągło to tak mają. Od razu tam powolutku i chuj. Kurwa, to za sznurówki jebane.
Śpimy w hotelu 2 dni. Albo 3.
No. Zobaczymy.
Czekaj, wam miałem nagrać z hotelu, ale nie chciało mi się.
Dobra, to później nagram jeszcze.
Tak.
O, kurwa. To jaki operma jest ze mnie. I ja się kręcę, jaki operma zrobił.
Grzesiu się sam wyzywa do fermy.
No bo taki operma się nie starał zrobiłem. No nie jestem stary, ale
Ten dalej nie wyjechał.
kurwa ci oferma. <laughs> Bo po chuj to pracuje.
Najważniejszy sprzęt w pracy jest.
Co? Kurwa, tu nie wykurzacie. Tak się jak trzeba. Dobrze, jest tego drzewa.
Grzesiu, dołóż do pieca.
Tego drzewa. No. Tam oni się pali. O.
O, bez tego to by było zimno, co?
No nie. Nie no, zimno.
Teraz ci się wydaje, bo dopiero wyszłeś z hotelu, a jak postoisz trochę, to...
No. A no to było zimno.
Grzesiu ma tutaj stertę do spalenia. <laughs>
I tam do przyniesienia.
O, trzeba byłoby... Jak skończę filmik, to wszystko przyniesiemy tu i będzie se leżało.
No, a nie sobie.
Możemy taczkę wziąć przecież tam. Wjechać taczką i na taczkę popakować, wyjechać.
Jaka będzie? Tak się weźmie.
Szybciej będzie.
Tak się jakoś weźmie.
Tutaj wanna. Próbuję wyjechać. Bo niestety śnieg spadł, już warunki nie są takie korzystne.
No.
To idziemy jeszcze po jedną partię?
Co?
No tego.
No i. No chodź. No to łoś. To łoś. O kurwa. Widzisz.
Grzesiu jak nie pije, to przynajmniej trochę pracuje, trochę ten, ale nie bluźnij tyle.
No nie, no jasne.
Idź, nie bluźnisz tyle przynajmniej.
Ale co? No nie.
Ale byś był pijany, to byś mówił, nie, idę.
<laughs> Marudziłby.
No takie by się przydało Grzesiowi, jak na włościach.
Co?
Tu by sobie siedział.
Tak, tak.
Drzewa by się powycinało. Tu by sobie robił ognisko.
No. O, te oj.
Grzesiu na stare lata. Jak Grzesiowi zapewnię, jeżeli nie będzie pił, to z czasem nawet mu napiszę, wiecie, o mieszkanie z miasta. Może się coś uda.
Na stare lata.
Tylko musi nie pić.
Na stare lata. Stare lata. No stare lata.
Na starsze lata.
No, no i tam nie jest stary. O,
O, widzisz?
Co? Kurwa. No co to tam? No dobra, idzie.
Idzie w Szczecin, tu jakie drzwi wielkie, co?
No. Weź do co?
Nie.
No nie.
Nagrywam, jak skończę, to będę nosił.
To się będę widział. Kurwa, to nie.
A teraz na razie tragarz.
Co? O, co?
Widzowie. Grzesiu czysty, pachnący.
No.
Uważaj, tam nie spadł. Asortyment jest.
O?
Mówię, asortyment jest. Ale znika powoli, co dzisiaj?
Co?
Jest różnica dzisiaj, chwilę i już.
No, zobacz, ta ściana poszła. Tam tak ze 2-3 godzinki później. Jeden budynek, drugi i będzie jutro koniec, ci mówię. Dobry koparkowy jest. Gruba łycha, jak naładuje, to parę minut i zrobione.
Powiem wam, widzowie, że mnie to dziwi, bo ja nie jestem, nigdy w życiu nie piłem, nie jestem alkoholikiem, ale że tak alkoholik taki jak Grzesiu z dnia na dzień przestaje i...
No bo tak chciałem, a co?
Wiecie, dzień wcześniej jeszcze dar buzię o nalewkę, a dzień później już nie.
No nie taki jestem. Ja mówię nie, to nie.
Teraz trzeba odnowić kontakty z rodziną, przestać pić.
Już są odnowione, już są odnowione. Bo dzwonię do córek i spotykam się z nimi i już jest elegancko.
Telefon Grzesiowi chcę kupić. Może teraz po tej robocie mu kupię jakiś.
No byle jaki, na Głowackiego u tego.
Wiecie, pieniędzy za bardzo nie dostaję, no bo wiecie, jak on dostanie 100 zł, to Grzesia nie będzie, więc ja wolę być ostrożniejszy.
Za parę groszy. Nie, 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 nie.
Ale w zamian, że zawsze coś tam pracuje, to mu właśnie kupię jakiś telefon dotykowy, jakiś fajny.
Nie ma takiej opcji. A dlaczego mam nie pracować?
Tu se pogra, czy coś tam.
Co będę siedział, nudził się.
Tu se zadzwoni. Jakiś numer mu zarejestrujemy i będzie se dzwonił.
O.
Założymy ci tą stronkę, co ja mam, żebyś dzwonił na kamerce.
No, na kamerce, no.
A jak u was, widzowie, spadł śnieg już czy nie? Bo u nas tak widzicie. Trochę, trochę.
Tu trochę, a w Sosnowcu podobno...
A w Sosnowcu podobno nawaliło śniegu jak ciort, a my jesteśmy teraz aktualnie w Nysie.
No. No. No i jest dobrze.
Spało się fajnie, co nie? Się usnęło to cichutko.
No, spokój. Spokój, cicho. Wszystko pod nosem. <laughs> Kuchnia, wszystko.
Ja miałem najlepiej, bo spałem sobie koło grzejnika. Ale to i tak ten grzejnik się wyłączył, jak się już kładłem, to już zaczął stygnąć i całą noc nie chodził.
<laughs>
Nie wiem, o co chodzi.
Oni tak w Niemczech też tak robili.
Niby chwilę chodzi, 5 minut chodzi i znowu nie chodzi.
No.
Wyjechał? Zobacz. Czy dalej się kręci?
Nie, wyjeżdża. Albo tyłem, no to jakby przodem sobie wyjechał, to by miał lepiej, wygodniej. No się musi tak obrócić, żeby przodem stanął i tamten niech mu pakuje i będzie miał prosty wyjazd przodem.
A latarkę mam załączoną, co nie?
No.
Czemu nie mówisz?
<laughs> Nie, nie wiem czemu.
Co, Grzesiu, powiesz widzom jeszcze? Coś poopowiadaj. Jak się czujesz bez alkoholu?
Co mam?
Lepiej?
Normalnie. No jasne, że lepiej. 100 razy lepiej.
Ja się dziwię tobie, że ty pijesz, chłopie.
Bo nie mam ani kaca, ani nic.
Jak pijesz, to jesteś brudny. Przewracasz się wszędzie, a tak to czysty, kurde, życie jakie ci na starości jakoś, wiesz, coś jeszcze osiągniesz.
No.
Może
Jaką starość? Gdzie tam do starości?
filmy za wieczorkiem oglądamy i inne życie, a nie jakieś tam
No. Chlanie, bicie się z zezem, no.
pijaństwo. Grzesiu mi sam uciekł. Musiałem się chwilę zająć tą samochodem. Poustawiać samochody, a tu... O kurde, on się wywrócił. A Grzesiu sam uciekł po drzewo. Nawet nie wie, że idę za nim. Pum! Sam poszłeś po drzewko?
No to będę. Tu sam wezmę. <laughs> No ja.
Ta wanna się zakopała.
Zakopał się?
No.
Kurwa, to za łajza.
Dobra widzowie, później wam nagram dłuższy. Stawcie łapkę, suba, bo nie mam czasu teraz.
Kubik.
Muszę ustawiać te samochody.